Easy English.
Angielski dla początkujących.
Lesson 4.
Lekcja czwarta.
Revision.
Powtórka lekcji trzeciej. Zobaczmy, jak opanowałeś lekcję trzecią. Powodzenia! Ćwiczenie pierwsze. Ile to kosztuje?
How much is this? 24 euros. How much is this? 17 euros. How much is this? 46 euros.
Ćwiczenie drugie. Wykonaj proste kalkulacje. Wynik wypowiedz na głos.
4 plus 3 is 7. 24 minus 2 is 22. 64 plus 9 is 73. 18 plus 1 is 19. 99 minus 5 is 94.
Ćwiczenie trzecie. Odszukaj ukryte wyrazy. A oto poprawne odpowiedzi.
Newspaper, cake, meal, door.
Ćwiczenie czwarte. Połącz wyrazy, aby powstało logiczne zdanie lub pytanie.
Here you are. How can I help you? How old are you? Which door number? Where are you from?
Skąd jesteś? W tej części lekcji poznamy nazwy krajów. Na zadane pytanie
Where are you from?
możemy krótko odpowiedzieć.
I'm from
Jestem z
Poland,
Polska,
Germany,
Niemcy,
England,
Anglia,
Italy,
Włochy,
France,
Francja,
Spain,
Hiszpania,
Russia,
Rosja,
China,
Chiny,
the USA.
Stany Zjednoczone.
Have you got?
Czy masz? Bardzo ważnym czasownikiem w języku angielskim jest mieć.
Have got.
Zasady tworzenia twierdzenia, przeczenia czy pytania wyglądają tak samo jak przy czasowniku.
To be.
Zwróć tylko uwagę, że w trzeciej osobie liczby pojedynczej zamienia się na
Have. Has. Have got.
mieć.
I have got. You have got. He, she, it has got. We have got. You have got. They have got.
Przeczenie
Haven't got. Hasn't got. Hi, Mark, have you got a book? No, I haven't got it. Sarah has got it. And have you got a pen? I need it. Yes, I have got one. Here you are. Thanks. Need.
potrzebować.
Dialogue.
Dialog znajdujący się po lewej stronie został pomieszany. Postaraj się go ułożyć w logiczną całość. A oto poprawna kolejność.
Hi, my name is Max. And you? Hello, I'm Jake. Nice to meet you. Nice to meet you too. How are you? I'm fine, thanks. Max, where are you from? I'm from the UK. And you? France. Have you got a black pen? No, I haven't, but I have got a blue one. Here you are. Thank you. You're welcome. Culture.
Kultura. Przeczytaj krótki tekst na temat Wielkiej Brytanii. Warto zapamiętać nowe słownictwo.
The UK is not a big country. The area is about 244,101 square kilometers. The capital city is London. The currency is pound sterling. People are friendly and helpful. Dictionary.
Słowniczek.
A big country.
Duży kraj.
Area.
Powierzchnia.
About.
O czymś, na temat.
Square.
Kwadrat, kwadratowy.
Capital.
Stolica.
City.
Miasto.
Currency.
Waluta.
Pound sterling.
Funt szterling.
People.
Ludzie.
Friendly.
Przyjazny.
Helpful.
Pomocny. Gratuluję, ukończyłeś właśnie czwartą lekcję języka angielskiego od podstaw. Na koniec praktyczna wskazówka, jak szybko opanować język. Zapoznaj się z nią, a my widzimy się w lekcji piątej.